Siemanko, witam wszystkich serdecznie na tym filmie, w tym odcinku, ale ten odcinek jest dzisiaj tylko i wyłącznie poświęcony mojej nominacji do Brzydkiej Szesnastki, ponieważ nominował mnie Felix. Nie wiem, czy znacie Felixa, ale ja dzisiaj odezwał się do mnie na Instagramie, także, także dał mi tą nominację, zostałem nominowany, więc oczywiście przyjmuję to, no i wesprzemy to, tutaj ja też przyłączam się do tej akcji, no i po prostu no, przyjąłem tą nominację, dlatego tu jestem. No i zarapuję coś dla was. Oczywiście co do zbiórki, link macie w opisie. Pomagajmy wspólnie, wpłacajmy pieniądze. Ja się przyznam, że od siebie już coś dałem. Nie są to duże pieniądze, ale nie będę mówił konkretnie ile. A pamiętajcie, że każdy grosz się liczy. No i wpłacajcie, bo możecie naprawdę pomóc. No i róbmy to razem. A tymczasem już nie przedłużając tego filmu, filmu raczej tej, no nie, nie wiem jak to nazwać, film czy jakoś inaczej, po prostu challenge, hot szesnastka, no i tyle, lecimy.
La ciencia.
Siemanko, jestem Kowal, ale przecież to już wiecie, bo siedzę od czterech lat z wami w internecie. Tu nagrywam sobie filmy, czasem fajne, czasem głupie, ale to jest właśnie to, co lubię w tym YouTubie. Jestem też na Instagramie, daję wam czasem przekazy, wszystko to po to, byście mnie bliżej poznali. Sylwester był świetny z Bartasem z S A. Jaki Sylwek, taki nowy rok, to przysłowie chwilowo nie działa, wszyscy mamy pecha. Musimy pomóc lekarzom, jeśli nie chcemy nędzy. Musimy im pomóc, bo przecież nie chcemy tak bezbronnie siedzieć kolejnych miesięcy. No dawaj, wspierajmy akcję, a bardzo możliwe, że będą fajne wakacje. Musimy pomagać i nagłośnić akcję. Pokażmy lekarzom, że mają wsparcie. Yo, to cały mój tekst, który napisałem. Może nie ma tutaj szesnastu wersów, ale po prostu myślę, że tekst, który daje coś do myślenia. Pomagajmy wspólnie. A moje nominacje to Bartass C S G O, Zombix i P L T Tiger. Jeżeli nie chcecie nawijać, nagrajcie po prostu film i po prostu wspierajmy to wspólnie. I pomagajmy. Yo, pozdro, mam nadzieję, że nie zlekceważycie. Lecimy dalej.